Pięć powodów, dlaczego jestem zła na mojego chłopaka. Numer 1. Kasjerka. Powiedział kasjerce miłego dnia. Ja nie mogę uwierzyć, że tak łatwo przyszło mu flirtować z nią na moich oczach. Jeśli chce z nią być, to niech mi to po prostu powie. A po drugie, jakby mu na mnie zależało i naprawdę by mnie kochał, to czekałby, aż podejdzie kasjer, a nie poszedł z taką łatwością do baby. Numer drugi. Siłownia. Powiedziałam mu, że od przyszłego miesiąca idę na siłownię. On odpowiedział, że dobrze. Było to chamskie, bo zamiast powiedzieć, że nie potrzebuję siłowni i jestem chodzącym pięknem, to dał mi do zrozumienia, że jestem ulana. Numer 3. Dziewczyna. Szliśmy do sklepu i z naprzeciwka podążała w naszym kierunku ładna dziewczyna. Co prawda nie popatrzył się na nią, ale wiem, że na pewno chciał. Jakby nie chciał, to by zmienił kierunek trasy i wybrał inny sklep. Numer 4. Sen. Ja nie wiem, po co w ogóle on śpi. Na pewno po to, żeby śnić o innych kobietach. Jest to obrzydliwe, bo na pewno mnie z nimi zdradza w tych snach. Jakby mnie kochał, to na pewno by nie spał. Proste. Numer 5. Frytki. Byliśmy w maku i zapytał się mnie, czy coś chce. Ja odpowiedziałam, że drwala. Zapytał się, czy coś jeszcze. Odpowiedziałam, że nie, bo niedawno jadłam obiad. On sobie zamówił drwala i frytki. Powinien wiedzieć, że ja też będę chciała frytki. Przecież to, że powiedziałam, że nie, to nie znaczy, że nie chciałam. Widać, że mnie w ogóle nie zna.